Ktoś mi chyba źle życzy, więc rzucimy na tą osobę klątwę za 50 juanów. Jesteśmy teraz na Canal Road, gdzie mieszkańcy mogą skorzystać z usług pań, które mają za zadanie wypędzić wrogów z waszego życia. W sumie wrogowie to jest może zbyt dużo powiedziane, ale chodzi o osoby, które czujemy, że w jakiś sposób źle nam życzą, albo plotkują o nas, albo sprawiają jakiś taki dyskomfort. I panie dają nam zestaw karteczek i wierzeń, modlitw, na których piszemy swoje imię oraz imię tej osoby, którą chcemy wypędzić ze swojego życia. Im więcej informacji napiszemy, tym lepiej. Może to być płeć, data urodzenia, jakieś informacje szczególne.
A kogo wypisujesz?
Nie mogę powiedzieć. Ale cały rytuał i tak ma za zadanie wypędzić te negatywne osoby z naszego życia. Następnie płaci się 50 juanów, bo oczywiście takie usługi nie są za darmo. I pani zaczyna odprawiać cały rytuał, który polega na odprawieniu pewnych modlitw nad nami, spalaniu tych karteczek, wypędzaniu tych duchów. Ale najciekawszą z tego rzeczą jest bicie wroga klapkiem. Pani w pewnym momencie karteczki, takie tak jakby postacie naszych wrogów kładzie na wielkim żelaznym bloku i zaczyna po prostu uderzać w niego mega, mega intensywnie klapkiem, co wygląda dość zabawnie i trochę przerażająco, ale w ten sposób mamy pewność, że ta osoba zostanie wypędzona z naszego życia. Karteczka musi zostać przerwana, bo jeżeli nie zostanie przerwana, to ta osoba zostanie.
I co, czujesz, że wypędziłaś wrogów ze swojego życia?
To oczywiście 25 zł nie mogło pójść na marne. A tak na poważnie widać, że bardzo dużo osób z tego korzysta, więc no, widać, że mieszkańcy po prostu w to wierzą i ja myślę, że jest to pewien rodzaju... Daje to ludziom pewien poziom satysfakcji i takiego wewnętrznego spokoju, że czujemy, że sprawiedliwości stało się zadość i osoba, która źle nam życzy, została ukarana. Bo żeby była jasność, te rzucanie klątwy nie ma na celu, nie wiem, zrobienia krzywdy danej osobie, jakiejś fizycznej albo życzenia jej śmierci i tak dalej, tylko raczej chodzi o sprawienie dyskomfortu tej osobie, po to, żeby dostała nauczkę i żeby po prostu nauczyła się, że nie wiem, nie można plotkować o ludziach albo nie można mówić na nich złe rzeczy. Czasami mogą to być rzeczy typu, nie wiem, ktoś może się rozchorować, ktoś może, nie wiem, komuś się mogą poplątać słuchawki albo coś przestaje działać. Także no są po prostu to takie, wiecie, takie małe problemy, które mają wam trochę za zadanie utrudnić życie. No także myślę, że na pewno daje to takie poczucie, że okej, zrobiłem co mogłem, Budda się teraz tym zajmie i mi pomoże, także jestem spokojny i czuję się lepiej.
Chyba to też jest taka ciekawostka dla ludzi, nie? Po prostu, bo dużo ludzi przychodzi z telefonami to nagrywać, niekoniecznie jakby wierząc w to.
Mhm. No właśnie, to jest dobre pytanie, bo nie wiem, czy osoby, które tutaj też przychodzą i nagrywają, to są osoby, które w sumie wyznają buddyzm. W sumie nawet nie wiem, czy to jest buddyjska tradycja.
No ale tak, no myślę, że na pewno jest to pewnego rodzaju atrakcja dla przyjezdnych, ale no widać, że jednak są mieszkańcy, którzy naprawdę tak, widać po nich, że oni się w to wczuwają, że wierzą w to, że ten rytuał im pomoże. I są to zarówno osoby starsze, jak i młode. Dzisiaj na przykład widzieliśmy bardzo młodą dziewczynę, która miała chyba w ogóle jakiś taki rozszerzony rytuał, bo chodziła z jakimiś koszyczkami, coś przekładała z miejsca na miejsce. No także tak to wygląda.
No to co? Obyś miała dużo pieniędzy, jak pani powiedziała.
A właśnie, i pani powiedziała, że będę miała dużo pieniędzy, więc mam nadzieję, że to się sprawdzi.
To może zaprosić ludzi na naszego Patronite'a.
A właśnie. Ups. Pani mi życzyła dużo pieniędzy, ale nie powiedziała, że trochę zmądrzeję. <laughs> Będę szybciej łapać rzeczy. Słuchajcie, założyliśmy Patronite'a i byłoby nam przecudownie miło, jeżeli byście nas wsparli w naszych podróżach. Dzięki temu będziemy dalej w stanie rozwijać nasz kanał, dojeżdżać w nowe miejsca i po prostu dzielić się z wami ciekawostkami z różnych miejsc świata i pokazywać wam ten świat. Patronite ma kilka poziomów, możecie nas wesprzeć taką symboliczną kawką, a możecie na przykład wesprzeć nas trochę większą sumą i za to my też się wam odwdzięczymy i przywieziemy wam jakąś ciekawą pamiątkę z danego miejsca, magnesik, pocztówkę, cokolwiek byście chcieli. Także zostawiamy link w opisie filmiku. Wbijajcie, subskrybujcie i jeszcze raz dziękujemy.
Poza waleniem klapkiem w twojego przeciwnika, osoby, która ci złorzeczy, to nie jest jedyna rzecz, którą Hongkongijczycy tutaj wierzą. Jedną z nich dodatkowo jest po prostu wróżenie z ręki. Takie coś możemy znaleźć na Wong Tai Sin Temple i siedliśmy tutaj na stacji, więc wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś bardzo blisko. Jak tylko wysiedliśmy z metra, widzimy market, można powiedzieć. Market bardzo kolorowy. Jest napisane, że tam można kupić jakieś artykuły, ale wydaje mi się, że będziemy mogli tam też znaleźć osoby, które nam powróżą z ręki. Temple Hill, okej. Thank you.
O, ale pięknie nam jest w środku.
No. No. Tam jest świątynia.
Mieszkańcy Hongkongu wierzą, że szczęściu trzeba troszeczkę pomóc i tak 70% sukcesu to jest nasza ciężka praca, a 30% sukcesu to jest właśnie to szczęście, więc należy robić wszystko, żeby swoje szanse maksymalizować. I na ulicach można zobaczyć bardzo dużo stoisk z wróżbitami, z osobami, które stawiają tarot, które wróżą z ręki albo z twarzy, bo jest też coś takiego jak czytanie twarzy. Oprócz tego sporo osób przyjeżdża właśnie tutaj do tej świątyni, żeby pomodlić się o szczęście i pomyślność dla siebie, dla swojej rodziny. To też jedną z takich popularnych praktyk jest Kao Chim.
Czyli wróżenie za pomocą bambusowych patyczków i po prostu jest taka tuba, w której są patyczki, potrząsa się nią i wyciąga numerek. Z tym numerkiem idzie się do wróżbity, który wylosowuje nam wróżbę, mówi, co to znaczy i co nas czeka w przyszłości. Idziemy teraz poszukać osoby, która może nam zrobić takie czytanie z dłoni, bo jest tutaj podobno sporo wróżbitów mówiących po angielsku. Także zobaczymy, co nas czeka w naszym życiu, w miłości, w pracy i we wszystkim.
Bo to, że będziesz miała pieniądze, to już wiemy.
Tak, to już wiemy. Ale jak mi pan powie coś innego, <laughs> to przestanę w to wierzyć.
To jedziesz z powrotem do pani, żeby ci odmieniła znowu los.
Tak, idę z powrotem do pani.
<laughs> Dobra, a świątynia w sumie ładna, nie? Znaleźliśmy w końcu ten pawilon z wróżbitami i rzeczywiście pani nas zaprosiła, mówi po angielsku, są napisy, który wróżbita mówi po angielsku. No i jesteśmy w kolejce, zaraz wchodzimy i pani czyta, z tego co rozumiem po obrazkach, i z dłoni, i z twarzy, i jeszcze jakieś rzeczy może rozstawia. Zaraz zobaczymy.
Which one is scam? Do you have a try before?
No, this is the first time.
First time.
No i jak tam wrażenia?
Ogólnie spoko, ciekawe doświadczenie. Nie trwało to jakoś bardzo długo i wyszło na to, że każda z dłoni oznacza inny etap życia. Okazuje się, że w sumie wszystko jest dobrze, w przyszłości będę miała jeszcze lepsze zdrowie, jeszcze lepszą pracę, dużo pieniędzy, więc się potwierdziło. <laughs> Dobrego męża, jak weźmiemy w przyszłym roku ślub, dwójkę dzieci i wszystko będzie super.
Ona powiedziała, że jeżeli w przyszłym roku nie będziemy mieli ślubu, to nic się nie stanie.
Tak?
Tak.
Nie, ogólnie ciekawe doświadczenie.
Droga sprawa chyba, co?
Bardzo droga sprawa, bo to kosztuje 500, przynajmniej u tej pani, 580 juanów, czyli jakieś 240 zł. Nam zrobiła to bardzo krótko, a innym osobom lokalsom robiła to o wiele dłużej, więc...
Ale zapłaciłaś połowę.
Ale zapłaciłam połowę, to też prawda. Warto, nie warto? Pewnie nie warto. Ciekawe doświadczenie. Myślę, że ludziom daje to taką nadzieję na lepsze jutro, na to, żeby może trochę zadbać o siebie, wziąć się za siebie, bo mam wrażenie, że to działa trochę jak takie afirmacje, czyli jeżeli słyszysz od kogoś albo wierzysz w to, że w przyszłym roku albo w przyszłości coś się polepszy w twoim życiu, no to rzeczywiście podświadomie zaczynasz robić takie rzeczy, które do tego cię doprowadzą.
Jesteśmy bardzo ciekawi, co ty uważasz o tych wierzeniach w Hongkongu. No i oczywiście kliknij łapkę w górę i daj subskrypcję, bo rzucimy na ciebie klątwę klapkiem. Pozdro! Tyle mnie kosztuje, żeby na ciebie rzucić klątwę, więc uważaj sobie.